Nareszcie dojeżdżamy naszym Porsche pod chatę. Myślisz, że raz ci dopsko podwiozłem, to już jesteś jej właścicielem. To co już sobie nie można trochę pomarzyć. Ale się zmęczyłem, ale czas zabrać się za rozpakowywanie tego stołu bilardowego z Bałockiego Promko za 2,50. Przyniosłem 4 nogi od fortepianu mojej babki i dwie wykałaczki. Teraz wsadzić wszystko na miejsce i gotowe, a papier do kominka podpalę i niech się pali, żeby nam było ciepło. A ja przygotuję bile do gry. Kordy są tylko 4 bile, ale kit nam wcisnęli. Niestety musimy się zadowolić tym, co mamy. Ale ty to jesteś naprawdę dziecko słońca. Zaraz ci pokażę, jak się gra, ale najpierw odwróćmy tego bilarda. Korde nóżka od fortepianu twojej babci się złamała. O korde, nóżka wypadła, zaraz wstawię na miejsce i będzie god. Dawaj bile i do gry. Kordy tym razem się złamała, lecę po starą beczkę od wina. Kordy trochę za wysoko. Ale mam pomysł, a przydadzą się moje stare zeszyty ze szkoły. Trochę to trochę tam i gotowe. Teraz możemy się zabrać za grę. Kordy trochę za wysoko. Ale mam pomysł, a przyniosę moją starą skrzynkę po ogórkach. Nasze 4 piękne bile. Okej, mam już skrzynkę. Wskakuj i graj. Kordy, jak ostawiłeś, te bile miały być po mojemu. Teraz twoja kolej. Ej hop. O korde, zbiłem szybę. Raz, dwa, zakleimy wszystkie szyby w pobliżu i wracamy z powrotem do gry. Kordy za słabo. O korde, ale poleciało. Rozpierniczyłeś mi telewizor. Na czym teraz ja będę oglądał? M, jak miłość. I bila też się rozwaliła, teraz mamy tylko 3 bile. Gramy dalej.
O kordy, żarówka od mojej lampki pękła. Lecę po drabinę. Trochę nierpasi, trzeba trochę ciapnąć. Raz, dwa, trzy i gotowe. Przyniosłem nową żarówkę i przyrząd do ułatwienia zamocowania. Ale nisko. Kordy, znowuż żarówka walnęła, jaki ja jestem głupi. Zgadzam się z tobą. Ale mam jeszcze jedną żarówkę. I jeszcze osłonka, żebyś znowu nie zbił, bo to była moja ostatnia żarówka. Postaram się. Teraz moja kolej. Przez ciebie to zostały już nam dwie bile. I to jeszcze białe. Dobra, trzeba dokończyć grę. O korde, jaki ty masz zasięg. Trafiłeś w kota. Popłynęła z prądem. Jabłko z hipermarketu posłuży jako bila. Korde, trochę za miękkie. Zagramy w coś nowego. Ale syl zostawiliśmy. Później posprzątamy. Misja wypełniona. A teraz do gry.